Tej strony Szymon, dawajcie łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczki. Chętnie poczytam wasze komentarze. Będę jak zwykle na moim świecie płaskim. A w tym dzisiaj pierwszym odcinku, co dzisiaj nagrałem, widzieliście, jak wybudowałem scenę. Co jeszcze mam wybudować? Dzisiaj jest 12 już. 12 już. Nie będę zmieniał skina. Ile moich skinów jest? Ale nie, nie będę. Ani peleryny nie będę tam. Dobra, jestem już. Okej, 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 okej. Ui. Kiedy mi się to wreszcie włączy? Czekam, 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 czekam. Czekam, czekam, czekam. O, ja nie mogę, jeszcze reklama się włączyła. Ach, was też reklamy wkurzają. Was wkurzają? Sorry, I'm sorry. Pomyliło mi się z językiem. Językiem mi się pogryzły. Ile już nagrywam? No, to będzie już 17 filmik. No, to fajnie, nie? Ale blisko. A wy kiedy macie urodziny? Weźcie w kom. O, jestem już. Wi, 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 wi. Wow, co mi jest? Co mi jest twarzą? Hej, patrzcie. Ba, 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 ba. Patrzcie, podnoszę się, podnoszę się. Dolecę do... Ale git. Cicho! Ja nie mogę. Jak tam u was? Ochroniarze tej mapy, ale też śpiewają ci ochroniarze, bo oni śpiewają, nie? Chica bardziej i Freddy nie śpiewają. Fuj! Co tu ktoś je to? Nie, zgodzę jako tam. A wy? O, ja wiem, jeszcze ochroniarzy tu wybuduję. Zrobić ochroniarzy, takich, którzy będą mnie tu bronili mapę? Okej, ja robię ochroniarzy. Niektórzy będą mieli to, a niektórzy będą mieli miecze. A niektórzy będą mieli tarcze. To będą takie jednostki obronne.
A wam jak minęła Wigilia? Mi bardzo milo, milutko. Sorry, że powiedziałem jak dzidziuś, milutko, ale okej. Ała! Walnąłem się o drzwi. My mamy cztery łóżka. A rodzice mają takie rozkładane, wiecie, nie? Że zamienia się w szafę, a jak się otworzy, to będzie normalne łóżko. Nie no, fajnie, nie? Dobra. Jeden ochroniarz będzie tutaj stał. Proszę bardzo, stój tu, ochroniarzu. Mam nadzieję, że ja tego nie zakładam. Nie, nie zakładam. Czasem mi się tak wydaje, że się... Nie, nie założyłem, okej. Muszę czasem sprawdzać, czy nie założyłem tego, okej. No więc będę czasem biegał. Tutaj jest pistoletowy ochroniarz. Tutaj będzie pilnował sceny. Tutaj dwóch będzie. Tu jeden będzie stał. Tu drugi będzie stał ochroniarz. Tej sceny będzie stał, nie? Dostali. Ten będzie miał tu tarczę, żeby... O, ja wiem, jeszcze im ułożę fajne pozy. Pozę załóż. Nie! Co jest? Ej, co jest? Okej. A ten będzie miał mieczyk. Oj, oj, oj. Chyba coś mi się... Pewnie ja to założyłem, a kto inny. Oby nie Jasiek założył tego. To się takie coś jak Jasiek z pierwszej B, nie no. Ej, oni tutaj was nie chcą. Ochroniarze wszystkiego pilnują tutaj. Tu będzie też dużo ochroniarzy, żeby nie podchodzili na mnie.
Ja nic nie zrobiłem. To weszedł gracz na grę i zepsuł. No nie, co ty zrobiłeś? Czemu muszę teraz przy siebie odbudowywać? Pięknie. Dobra, jeszcze ostatnie dwóch ochroniarzy, nie? Położymy tutaj. Ten będzie miał tarczę. Albo dobra, jeszcze trzech. Czterech, bo jeszcze muszę pilnować tych mebli. Mebli? O nie, skojarzyło mi się z Ikea. Z Robloxa. Ja grałem w Ikea SCP, nie? O nie, teraz mi się przykojarzyło to. Dobra. Jaką broń mu tu dodać? Łuk? Miecz. Dobra, miecz dodam mu. Okej, chętnie. I to chyba będzie ostatni ludzik. Sceny pilnują dwóch. Tutaj pilnuje kanapę. Tutaj pilnuje on, a ten patrzy się tam gdzieś. Patrzy się tam, czy nie atakują. A tamten pilnuje. Ej, zostaw go. Rozmnożyć siebie? Nie, dobra. A ten będzie miał tarczę, żeby z nim sobie stał i sobie gadał. Oczywiście. Żeby go tak nie zaatakował ktoś go. Więc będzie miał tarczę. Okej, oni sobie tu gadają. Okej, chyba. No ja nie mogę, znów reklama mi się pojawiła. Jak ja nie cierpię tych głupich reklam. Koniec filmiku, naprawdę? Chyba tak. Tu będzie dużo też ochroniarzy było, więc będę pilnowała tak. Oni tu takie pilnują, nie? Sobie. Ja dalej nagrywam? Co? Czemu ja nie wiedziałam, że ja dalej nagrywam? Co jest? Sorka, ale nie zauważyłem, że ja dalej nagrywam. Mój błąd. Przyznaję się, mój błąd, bo nie zauważyłem, że dalej nagrywam. Nie. Teraz najlepsze. A wy jakie światy macie?
Ja mam taki, to jest chyba będzie mój najulubieńszy świat, bo tam wypróbowuję wszystkie rzeczy i wszystkie mechanizmy, co wy napiszecie w komentarzach. Obiecuję, będę patrzył w komentarzach. Ja mogę ciągle patrzeć w komentarze nawet. Oj, chyba coś się zrobi. O nie, ja mogę tutaj wybudować taką budeczkę, gdzie będzie też stał jeden ochroniarz. Taki jeden ochroniarz. Tylko żeby go tu nikt nie podpalił, nie? Bo to z drewna. Nie, nikt go nie podpali, chyba. Nie ma ważenia. Takie podchodzi ktoś, nie? I mówi: najpierw powiedz swój adres i wszystko inne. O nie. Tutaj będzie stał? Okej, tu muszę wybudować go. Gadaj swój adres, albo idź stąd. O, dobra. Ochroniarze tu stoją sobie, nie? O nie! Głowa mu wyparowała. Zauważyliście, że głowa mu wyparowała? Zaraz do was wrócę, ale nie mogę robić cięcia, bo jak zrobię cięcie, to mi przestanie nagrywania, więc zaraz do was wrócę. Aha, okej. Jestem już! Nie mogę zrobić cięcia, bo by mi przerwało sobie filmik. Ale fajna mapa, nie? Mi się ona podoba. Dużo ochroniarzy też tu stoi. Ale nawet dobrze. Stoją tu ochroniarze. Muszę pilnować, nie? Sceny dwóch ochroniarzy pilnują, bo... A wy jak lubicie FNAFa? Ja lubię. Mam wszystkie wersje. Mam FNAF 6, FNAF 4, FNAF 5, Sister Location, FNAF 4, FNAF 3, FNAF 2, FNAF 1. Na moim drugim telefonie, bo mam dwa telefony. Nie chcę się chwalić, przepraszam za chwalenie się, ale no chciałem już wam powiedzieć. Nie mogę się powstrzymać. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Tutaj będziemy mieli wyjście. Wejście sobie do tego domku. Stoi sobie tutaj, nie patrzy. Jak ktoś przyjdzie, to ono od razu. Oni tutaj pilnują.
Co ja zebrałem? A, dobra. Już wiem, co zebrałem. Chyba będę musiał też, on będzie musiał pilnować skrzynek, nie? Bo skrzynki na pewno są mi potrzebne też trochę, jak widzę. Ej, przyszłem tobie dać skrzynki. Do pilnowania, pilnuj ich. Dobra, tutaj masz skrzynkę, w której musisz pilnować rzeczy moje. On jako ochroniarz pilnuje tych takich sobie rzeczy, nie? Będę też potrzebował, to po prostu mi da. Bym musiał mu trochę też powiększyć to, bo jak on się w tym ciśnie, nie? Widzicie to? Dobra. Odejdź, creeper. Ciebie tu już nikt nie chce. Ciebie nikt nie lubi, bo mi wysadzisz coś tu. Giń. Ding, ding. Fajna muza. Ding, ding. Bum, bum. Ding, ding. Ding, ding, ding. Sorka, że mam tyle tutaj ochroniarzy, ale no cóż. To są ochroniarze tej budeczki, tej fajnej. On tu sobie stoi w tej budce. Ej, co ty tam robisz? No, wyłaź i mam nadzieję, że ciebie tutaj nie będzie. Dobra, i mamy więcej miejsca. Nice. Dobra. Tutaj mamy całą... O, jeszcze mamy dużo miejsca, dobra. Co ty tutaj robisz? No, mam nadzieję, że uciekasz. Ja nie mogę, muszę tutaj zrobić drzwi, bo oni mi się tutaj włamują normalnie. Włamują się na ten. O, okej, on tu ma tego te drzwi sobie tu patrzy. A oni sobie tu gadają, nie? Gadają sobie o czymś tam. Tutaj stoi starczą, w każdej chwili może zaatakować na tego oto zombiaka. Dobra. O, ile już ten filmik trwa? Czekajcie. Czekajcie. O, ja nie mogę. Ile ten filmik trwa już? Ej, dużo i mam dużo miejsca nawet. Ten filmik będzie bardziej dłuższy. Jakby coś. Ui, a tutaj pilnuję parkouru. Jakby chcieliście się dołączyć w każdej chwili, bo jesteście gdzieś blisko, mieszkacie albo coś takiego, to trzeba mieć blisko się... O, no nie, spadłem!
No nie, no co jest? Sorka, ale no. O, dobra. Tutaj się nie da doskoczyć. No nie, no co ja zrobiłem za parkour? No nie, znów głupia reklama się włącza. Będą się tutaj tak włączał. Wy tu pilnujecie, pilnujecie, pilnujecie. A wy co dzisiaj macie na obiad? Bo ja na razie nie wiem. Ui, ui, ui. I teraz będę miał 10 lat. Unc, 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 unc. Jeszcze nie mogę doczekać mojej dziesiątki. Ui, ui. On... Naprawdę musiałem upaść. Przywaliłem, okej, w scenę przywaliłem górny. Mi się podoba ta nawet mapa. Pilnują sobie tutaj ochroniarze. Są przygotowani na atak w każdej chwili, jakby zaatakowali naszą wioseczkę. To będzie coraz więcej i będzie to wyglądało jak wioska. No wiem, że tu domków nie ma nawet, ale no cóż. Wygląda, tyle mebli już tu jest. Tam jest domek, który pilnuje tylko ochroniarz. Podchodzi się tak oto. Posuń się już. Podchodzi się, mówi się. Pa, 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 pa i możesz dalej iść sobie przychodzić. <laughs> W tym samym czasie się odwróciliśmy. No jeszcze nie trafiłem. Co chcesz? Co chcesz? Mam się z tobą bić? No dawaj, dawaj na boks. Bum, bum, bum. Nie, nie trafiłeś. Chodź tu. Nie, bo zepsuję niechcący. No, czego ty akurat w niego musisz podchodzić? Chodź tu. No i co? Chcesz się bić? Dawaj. O, widzisz? Miecz ciebie nawet. Dawaj do. Haha. Wy też tak mieliście nieraz, że... Uj. Idę do tej budki. Ja jedynie mogę wchodzić do niej. Jestem właścicielem tej mapki. Dobra. Jak tam tobie? Co zabrałeś? Moje rzeczy zabrałaś. Okej. Okay. W każdej chwili czasem krył, jakby się dołączyliście niechcący z mapę, nie? Jak było mieszkać gdzieś blisko, czy coś takiego, nie? To... Sorka. Ale miałem buzię w kocu. Można nawet zmienić, słyszeliście. Musisz.